Yo, siemanko, z tej strony Anonymous, dzisiaj ze mną jest W K B G Adamix, przywitaj się.
Siema. Siema.
E, dzisiaj będziemy grać Kreatywa jeden na jeden.
Się stresuję,
Czym?
że mogę przegrać.
Nie no, ale że ze mną.
No może.
<laughs> Więc ja gram do pięciu, później gra mój moderator. Wbijajcie na kanał Tonex trzysta trzy.
Dobra, ja ustawię. No. No co? Śpiewamy.
Dalej usta... Dobra jest.
Kolendę śpiewamy.
A. No, yy, podstawowo, podstawowo.
Dobra, na co gramy? Złoty spas, niebieska M K?
Tak.
Okej.
Ciebie już wczytało?
Okay. Nie.
Nie też nie.
Mam czarny ekran.
Witaj w teamie. Dobra. Ezy. Tak, tak. Bez potek.
Ej, ale powiedziałeś złoty spas.
Dobra, to możemy złoty grać.
Nie. Dobra.
Jak chcecie mnie dodawać, to dodawajcie.
Dobra.
A my startujemy. Yy, nie wa...
Ale zlamiłem start, o matko.
Nie, no, no ty to przynajmniej coś zrobiłeś, bo je, jakbyś ty zobaczył mój start, to byś się posrał.
Aha. Kurde, no. Ja mam Artura.
Ty masz Artura, a ja mam Lagesa. Nie no.
Ja się nie skolapsowałem.
<laughs> Wiem, że nie. To ja sobie wbiję do góry. Yy, wybijadłem. Nie wiem, ja to tak mówię na to. Ja pierdzielę.
Dobra, przynajmniej mam H G. O kurde, już nie. Jest, naprawdę tak to źle zrobiłem. Double.
Bez kolapsów, nie?
No wiem, wiem.
Fuck, nie mogłem ci dać daszka, super.
What? Ale mi dałeś.
Control player.
What? Guys, this is the controller player.
Czemu to nie moje?
Zero pingowiec!
Czekaj, nie gramy na małe, nie? Nie gramy na małe?
Nie, nie gramy.
O.
No, dobra. Lecimy z drugą gierką. Teraz e, edytuję Adamix.
Taki, znaczy... Ogólnie to chodzi mi o to, że ty jesteś tak nierozgrzany.
Nie, nie rozgrzany na pokach jeszcze byłem, nie? Jak któryś z widzów gra w Pokémon Go, to mnie dodawać. Oczywiście e, nie mówiłem wam historii o zbanowaniu mojego konta wcześniejszego. E,
Po co robisz takie kurde?
e, co? I też dodawajcie mojego moderatora. Oczywiście, o, mój jest ten. On jest lepszy trochę, ma lepsze postacie. Ma na przykład Dombekera. Może nie, możliwe, że nie wiecie, kto to jest, ale to jest dla mnie, jak dla mnie najlepszy gracz w Polsce, dlatego że ma pięćdziesiąty poziom w Pokemonach, a wie, jak wiecie, jak wiecie, kto to kusi, na pewno wiecie.
O kurde, ale mi dałeś bombę.
On nie ma pięćdziesiątego levela. Więc wiecie, dla mnie to tam
Kurde, spadłem.
widzicie, przepocony gracz tutaj.
No.
A ja nie rozgrzany, to to ja widzicie, co ja robię. No nic nie robię.
Według mnie nie robisz, tylko się budujesz. <laughs>
He, bez kitu. No bo ja nie chcę iść z tobą na pompy, no.
Dobra. Co ja zrobiłem? No nie, no wiedziałem. Ile masz F P S-ów w ogóle, bo ja trzysta siedemdziesiąt.
Easy. Nie wiem, ja nie włączam, nie chce mi się. Nie chce mi się tego włączyć po prostu. Jak chcecie, to mogę podać moje ustawienia.
O kurde. Mnie zablokowałeś trochę.
Heh. Nie, no nie, nawet double edity. No co to było?
Kurde. Nie wiem.
Nie no.
O kurde! Jezus Maria, jak się wystraszyłem.
Co to było?
Nie. Jaki fart? No nie! Czemu to nie było moje?
Dobra. I za trzy, i za dwie rundy gra mój moderator. Żebyście wiedzieli różnicę pomiędzy graniu moim a jego.
No a będzie grał na padzie, nie?
E, nie, ogólnie mój moderator, on gra na padzie. Jeśli chcecie, to możecie go dodawać na play ogólnie. Nieważne, jeden pies. E, e, jak chcecie, możecie go dodawać. Nick Face spacja Tonex. No to Face podłoga.
Spadłem na sam dół.
No, no, no widzisz, Adamie.
Ale nie buduj się tak.
Face podłoga Tonex. Chyba wiecie, jak się pisze face, każdy wie.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
To fajnie mi skolapsowałeś.
Ja się sklepuję.
O kurde. Dobra, no to przegrana. G G dla mnie. Co? Co?
Nie no, jeszcze jakieś skórki śmieszne weszły. Nie, Riblam w komentarzach.
Dobra.
Jeszcze jedna rundka i gra mój moderator.
Ja myślałem, że już to przegram.
No ja cię, no ale ty wiesz, ty jesteś spocuch.
No nie aż taki.
Dobra, rozgrzewam się. Myślę, że filmik będzie trwał tak siedem minut. Albo osiem, nie wiem. Ej, Adam.
Co?
Bo później chciałbym ten jeszcze nagrać double pompa, nowa da, O P double pompa. I to... Teraz gra mój moderator, ale ja będę miał słuchawki. Nie działa Antonex.
Ej, czekaj chwilę, zaczekaj chwilę.
Nie działa. Pad nie działa.
Ej, zaczekaj chwilę, zaczekaj, zaczekaj, dobra?
Powiedz, żeby dał mi fory. E, Tonex mówi, żeby Adam dał mu fory, chociaż...
Ej, dobra, ale zaczekaj chwilę.
Posrany się rzucam. No jeszcze nie, no mówił, że masz poczekać.
Dobra, jestem.
Dobra, i teraz. A jak się gra Antygonguana? No, jak ty będziesz grał na scrolla, to on cię rozwalić pięć zero. <laughs>
Ja nie umiem, ale jak pad nie działa? Tak daj spróbować.
Takie trochę upokorzenie.
I to mocno.
Ej, czekaj, tylko pójdę po pada i też spróbuję, dobra?
Jezu, Antek, no i po co ty próbujesz, Jezus?
Czekaj chwilę.
Chryste święty, mój święty Panie. Nawet go nie włączyłeś. No to zbuduj coś, zbuduj coś. Zbuduj coś, no zbuduj coś. Mówię, że nie działa. Nie działa, no nie. Trzeba mieć pada do kompa. Ja mam pada od Xboxa zwykłego. Masz na chwilę. Antek teraz będzie miał.
No, ja teraz będę miał słuchawki. Oczywiście jak chcecie, dodajcie mnie do znajomych. Nie jestem takim botem jak tutaj. Ym, mówię szczerze, gram na padzie.
Jak chcecie, to... Y,
Mój nick to Faze podłoga Tonex, stwarzajcie. Też będzie oczywiście mój nick w opisie.
może jeszcze dziś...
Ej, słychać mnie?
Co?
Słychać mnie?
No. Czekaj.
A teraz?
No tak, słuchajcie. Mo, e, może jeszcze dziś, drodzy widzowie, nagram highlightsy.
Okej. Jak coś gram na padzie.
Spoko.
Trudno mi będzie. Dawno nie grałem.
Ja nie grałem z rok na padzie już dawno temu. Nie, może nie rok. <laughs>
Ole dwieście! Ty, I'm, I'm bot na padzie.
No, jeszcze trzy... Ej, Adam.
No.
Jeszcze trzy rundy.
No.
I będziesz mógł gra- e, pograć sobie chwilę z overem, bo ja highlightsy będę nagrywał.
Ok, a zaczekaj.
E, więc jak słyszeliście dobrze, widzowie, dzisiaj jeszcze będą highlightsy. Yy.
Y, dobra, y, słychać mnie, nie?
Mhm.
Dobra, możemy grać.
No edytuj.
A, no edytuj, Antek.
No, a.
Face to niech się ogarniasz na padzie?
Nie, nie, nie wierzę, że jest czarny.
Nie no.
<laughs>
Co ty robisz? No przecież ty mi klawę zaraz zepsujesz.
Co jest? Czemu mi tak szybko padł?
A Antek ma taktykę.
Nie!
<laughs>
No czemu ty?
Y, Guys, guys is the controller player.
Ostatnia runda moja.
Ostatnia runda.
Ja muszę zmienić te ustawienia.
Daj mi chociaż w tej ostatniej rundzie.
Na osiem.
E, nie, e, Adam, po tych run- ten, po tej rundzie pójdziesz grać z overem, bo ja highlightsy chcę nagrać.
Spoko.
Dzięki.
Nie no.
Widzicie, Faze Tonex jest tylko pro- mm, dobry na padzie.
Znaczy na padzie to ja naprawdę wymiatam, ale no klawiatura no to nie mój żywioł. Czy tak się nie myślałem, żeby się przenieść na klawiaturze, ale mi się wydaje, że to by źle wyszło.
O kurde. No nie.
Let's go!
Ostatnia runda, Tonex wygrał.
No jak ja jestem słaby na padzie.
Do widzenia. E, więc e, to na tyle w tym odcinku. Narka widzę.
A jeszcze jedna.
Dobra, to jeszcze jedna niech będzie. Tylko że teraz gram ja.
O kurde.
Ocencie w komentarzach, kto lepszy, ja czy Faze Tonex.
No to czekaj, od, y, gram na kompie. Dobra, w aimie to ty na pewno.
O, jaj, jaj, jaj. Więc tutaj jest koniec tego odcinka. Pożegna się z widzami.
Narka, widzowie.
Narka.
No niestety.
Więc narka.
Na.
Weź się, zapytaj się, czy... Zapytaj się,
Dobra, to wychodzę z ekipy.
czy chcą, czy jeżeli chcą, żebyśmy
Dobra, jeżeli chcecie one v one z Tit, y, w Tonks, y, ze Stonksem, czy jakoś tak, to dziesięć lajków i widzimy się w kolejnym one v one.
To jak to?
Pa, pa widzowie!